Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę dzieje się, gdy zamykamy oczy po raz ostatni? A co, jeśli powiem ci, że w tej właśnie chwili zmarli są bardziej aktywni, niż sobie wyobrażasz? Przygotuj się na rewelację, która wstrząśnie twoimi przekonaniami o życiu po śmierci. Księga Henocha, starożytny i tajemniczy tekst, skrywa sekrety, które Kościół próbował ukryć przez wieki. Dlaczego ta książka została zakazana? Co ujawnia na temat losu dusz, co jest tak niepokojące? Odpowiedzi cię zaskoczą i na zawsze zmienią twoje spojrzenie na śmierć. Jeśli jesteś gotów odkryć prawdy, z którymi niewielu ma odwagę się zmierzyć, nie trać ani chwili. Kliknij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwonek, ponieważ to, co odkryjesz w następnych minutach, może być kluczem do zrozumienia prawdziwego celu twojego istnienia. Daj łapkę w górę, jeśli już czujesz, jak włosy na ramionach stają dęba, bo podróż, na którą się wybieramy, wykracza daleko poza to, co możesz sobie wyobrazić. Księga Henocha, starożytne i enigmatyczne dzieło, intryguje uczonych i wiernych od wieków. Jej strony zawierają zaskakujące rewelacje o życiu pozagrobowym, oferując fascynujące spojrzenie na to, co dzieje się po naszym ostatnim oddechu. Ten tekst, wykluczony z kanonu biblijnego, przedstawia unikalną perspektywę na los dusz, kwestionując wiele konwencjonalnych pojęć o śmierci i tym, co następuje potem. Henoch, postać wspomniana krótko w Księdze Rodzaju, jest opisywany jako ktoś, kto chodził z Bogiem. Ta bliskość z boskością wydaje się dawać mu dostęp do głębokiej wiedzy o tajemnicach wszechświata i ludzkiej egzystencji. W swojej księdze dzieli się wizjami i doświadczeniami, które wykraczają poza powszechne zrozumienie, malując żywy i czasem niepokojący obraz duchowego królestwa. Jedną z najbardziej imponujących rewelacji Księgi Henocha jest natura świadomości po śmierci. Według jego pism dusze zmarłych nie po prostu zasypiają czy przestają istnieć. Wręcz przeciwnie, zachowują formę aktywnej świadomości, nadal postrzegając i wchodząc w interakcję z duchowym otoczeniem, które je otacza. Ta idea kwestionuje pojęcie, że śmierć jest absolutnym końcem świadomego doświadczenia. Henoch opisuje skomplikowany system hierarchii i organizacji w świecie duchowym, gdzie dusze zmarłych mają określone role i obowiązki. Niektóre są wyznaczane jako strażnicy, inne jako posłańcy, a są też takie, które przechodzą procesy oczyszczenia i nauki. Ta wizja sugeruje, że podróż duszy nie kończy się wraz ze śmiercią fizyczną, ale trwa w nowej fazie istnienia. Tekst porusza również kwestię boskiego sądu w unikalny sposób. Henoch mówi o procesie oceny dusz, który ma miejsce natychmiast po śmierci, gdzie każdy aspekt życia ziemskiego jest badany. Ten sąd nie jest przedstawiany jako wydarzenie odległe w przyszłości, ale jako coś, co dzieje się w momencie przejścia między światem fizycznym a duchowym. Być może jednym z najbardziej intrygujących aspektów rewelacji Henocha jest opis aktywności dusz w zaświatach. Sugeruje on, że zmarli nie są w stanie wiecznego spoczynku czy wiecznego cierpienia, ale zaangażowani w różnorodne zadania i doświadczenia. Niektóre dusze według niego są zaangażowane w obserwację i rejestrowanie wydarzeń ziemskich, podczas gdy inne aktywnie uczestniczą w kierowaniu i ochronie żywych. Rewelacje Henocha o życiu po śmierci podnoszą głębokie pytania o naturę istnienia i cel życia ludzkiego. Zachęcają nas do rozważenia, że nasza duchowa podróż może być znacznie bardziej rozległa i skomplikowana niż sobie wyobrażamy. Czy działania i wybory, które podejmujemy w życiu, mają jeszcze większe znaczenie niż sądziliśmy? Księga Henocha odsłania tajemniczą zasłonę nad losem dusz po śmierci, przedstawiając wizję, która wykracza poza tradycyjne koncepcje. W tym starożytnym tekście Henoch opisuje złożony i wieloaspektowy obraz zaświatów, gdzie dusze zmarłych doświadczają rzeczywistości, która wykracza poza nasze ziemskie zrozumienie. Według rewelacji Henocha, natychmiastowy los dusz po opuszczeniu ciała fizycznego nie jest prostym stanem snu czy nieistnienia. Wręcz przeciwnie, przedstawia on tętniące życiem i aktywne królestwo, gdzie dusze zachowują swoją świadomość i tożsamość. Ta koncepcja sugeruje, że istota tego, kim jesteśmy, trwa poza śmiercią, kontynuując ewolucję i interakcję na innym planie istnienia. Intrygującym aspektem opisów Henocha jest idea, że dusze przechodzą okres przejścia i adaptacji. Mówi on o czasie, w którym dusze nowo przybyłe do świata duchowego są prowadzone i wspomagane przez inne, które są tam już od dłuższego czasu. Proces ten sugeruje kontynuację nauki i duchowego wzrostu, nawet po zakończeniu życia ziemskiego. Enoch wspomina również o istnieniu różnych mieszkań lub przedziałów dla dusz, w zależności od ich działań i natury podczas życia. Ta wizja sugeruje, że los po śmierci nie jest jednolity dla wszystkich, ale różni się w zależności od charakteru i wyborów dokonanych za życia. Niektóre dusze, jak sugeruje, cieszą się pokojem i błogością, podczas gdy inne mogą napotykać wyzwania lub przechodzić procesy oczyszczenia. Księga przedstawia unikalną perspektywę na temat boskiego sądu, Enoch opisuje proces oceny, który następuje zaraz po śmierci, gdzie każda dusza przechodzi szczegółowy przegląd swojego życia. Ten sąd nie jest przedstawiany jako proste orzeczenie nagrody lub kary, ale jako moment głębokiej refleksji i zrozumienia konsekwencji każdego działania podjętego na ziemi. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów objawień Enocha jest sugestia, że dusze w zaświatach nie są odizolowane od świata żywych. Opisuje, jak niektóre dusze mają zdolność obserwacji, a nawet subtelnego wpływania na wydarzenia na ziemi. Ta idea proponuje ciągłe połączenie między światem fizycznym a duchowym, kwestionując pojęcie całkowitego oddzielenia między żywymi a zmarłymi. Opisy Enocha dotyczące losu dusz podnoszą głębokie pytania o cel życia i naturę ludzkiej egzystencji. Jeśli to, co on ujawnia, jest prawdą, każdy moment naszego życia zyskuje jeszcze większe znaczenie, ponieważ nasze działania i wybory nie tylko kształtują nasze ziemskie doświadczenie, ale także nasz los w zaświatach. Czy żyjemy w sposób, który odpowiednio przygotowuje nas na tę ciągłą duchową podróż? Księga Enocha oferuje fascynujący i szczegółowy wgląd w działalność zmarłych w świecie duchowym, kwestionując powszechne wyobrażenia o statycznym istnieniu po śmierci. Według relacji Enocha, zaświaty to dynamiczne królestwo pełne celu, gdzie dusze nadal się rozwijają, uczą i pełnią ważne funkcje. Jednym z najbardziej zaskakujących objawień Enocha jest idea, że dusze w świecie duchowym utrzymują formę zajęcia. Opisuje, jak niektóre dusze są wyznaczane jako strażnicy, chroniąc i prowadząc żywych w ich ziemskich podróżach. Ta koncepcja sugeruje ciągłą interakcję między światem fizycznym a duchowym, z zmarłymi odgrywającymi aktywną rolę w życiu tych, którzy wciąż są na ziemi. Enoch mówi także o duszach, które działają jako rejestratorzy lub obserwatorzy. Według niego mają one za zadanie świadczyć i rejestrować wydarzenia, które mają miejsce na planie ziemskim. Ta działalność sugeruje, że istnieje większy cel za obserwacją ludzkiej historii, być może jako część szerszego boskiego planu lub jako sposób na zachowanie wiedzy dla przyszłych pokoleń duchowych. Tekst wspomina również o istnieniu dusz zaangażowanych w procesy ciągłego uczenia się i rozwoju. Enoch opisuje szkoły lub akademie duchowe, gdzie dusze studiują tajemnice wszechświata i pogłębiają swoje zrozumienie natury istnienia.
Ta idea sugeruje, że rozwój osobisty i poszukiwanie wiedzy nie ustają wraz ze śmiercią fizyczną, ale trwają w nowym wymiarze. Intrygującą działalnością opisaną przez Enocha jest udział niektórych dusz w radach niebiańskich. Mówi o spotkaniach, na których najbardziej rozwinięte dusze dyskutują na tematy o dużym znaczeniu, być może wpływając na wydarzenia na planie ziemskim lub podejmując decyzje, które wpływają na duchową równowagę wszechświata. Ta wizja przedstawia złożoną i zorganizowaną hierarchię niebiańską. Enoch wspomina także o duszach zaangażowanych w działalność interwencyjną i pomocniczą. Według niego niektóre dusze mają zdolność słuchania modlitw i próśb żywych, działając jako pośrednicy między światem fizycznym a boskim. Ta idea współgra z wieloma tradycjami religijnymi, które mówią o wstawiennictwie świętych lub przodków. Objawienia Enocha dotyczące działalności zmarłych w świecie duchowym zapraszają nas do refleksji nad prawdziwym znaczeniem życia i śmierci. Jeśli to, co opisuję, jest realne, to nasza ziemska egzystencja może być postrzegana jako przygotowanie do szerszej roli w planie duchowym. Czy nasze działania i wybory na ziemi odpowiednio przygotowują nas do tych przyszłych odpowiedzialności w zaświatach? Księga Enocha przedstawia unikalną i czasami kontrowersyjną perspektywę na temat sądu dusz po śmierci. Jego objawienia kwestionują wiele tradycyjnych pojęć dotyczących ostatecznego przeznaczenia istot ludzkich, oferując bardziej złożony i zniuansowany obraz procesu boskiej oceny. Według Enocha sąd dusz nie jest wydarzeniem odległym w przyszłości, ale procesem, który następuje natychmiast po śmierci. Opisuje intensywne i osobiste doświadczenie, w którym każda dusza staje się przedmiotem szczegółowego przeglądu swojego ziemskiego życia. Ta idea natychmiastowego sądu kontrastuje z niektórymi wierzeniami, które postulują ostateczny sąd na końcu czasów. Intrygującym aspektem wizji Enocha jest natura samego sądu. Nie przedstawia go jako prostego orzeczenia nagrody lub kary, ale jako proces objawienia i głębokiego zrozumienia. Dusze, według niego, są konfrontowane z prawdą o swoich działaniach i motywacjach, doświadczając jasności, która może być zarówno wyzwalająca, jak i wyzywająca. Enoch wspomina o różnych przedziałach lub mieszkaniach dla dusz po sądzie. Ta idea sugeruje, że los po śmierci nie jest binarny, niebo lub piekło, ale jest spektrum doświadczeń opartych na działaniach i charakterze rozwijanym podczas życia. Niektóre dusze mogą cieszyć się pokojem i radością, podczas gdy inne mogą przechodzić okresy oczyszczenia lub nauki. Księga wspomina również obecność istot niebiańskich w procesie sądu. Enoch opisuje anioły i inne duchowe byty, które uczestniczą w ocenie dusz, oferując świadectwo i przewodnictwo. Ta wizja niebiańskiego trybunału dodaje kosmiczny wymiar do koncepcji boskiego sądu. Kontrowersyjnym elementem objawień Enocha jest idea, że skrucha i przemiana są możliwe nawet po śmierci. Sugeruje, że niektóre dusze mają możliwość uznania swoich błędów i poszukiwania odkupienia w świecie duchowym. Ta koncepcja kwestionuje wierzenia, które twierdzą, że los duszy jest przypieczętowany w momencie śmierci. Opisy Enocha dotyczące sądu dusz podnoszą głębokie pytania o sprawiedliwość, miłosierdzie i cel ludzkiej egzystencji. Jeśli jego objawienia są prawdziwe, każdy moment naszego życia zyskuje jeszcze większe znaczenie, ponieważ nasze wybory i działania nie tylko kształtują nasze ziemskie doświadczenie, ale także nasz wieczny los. Czy żyjemy w sposób, który wytrzyma analizę tego boskiego sądu? Objawienia zawarte w księdze Enocha mają potencjał do głębokiej transformacji chrześcijańskiego zrozumienia życia po śmierci. Chociaż nie jest częścią kanonu biblijnego akceptowanego przez większość chrześcijańskich denominacji, ten starożytny tekst oferuje perspektywy, które kwestionują i wzbogacają tradycyjne wierzenia o zaświatach. Jednym z najbardziej znaczących wkładów Enocha do myśli chrześcijańskiej jest rozszerzenie wizji natury istnienia po śmierci. Podczas gdy wiele tradycyjnych interpretacji chrześcijańskich skupia się na binarnym losie nieba lub piekła, Enoch przedstawia bardziej złożony i wieloaspektowy obraz świata duchowego. Ta wizja zaprasza chrześcijan do rozważenia ciągłej duchowej podróży, która rozciąga się poza życie ziemskie. Koncepcja natychmiastowego sądu po śmierci, jak opisuje Enoch, dodaje nowy wymiar do eschatologii chrześcijańskiej. Ta idea osobistego procesu oceny i głębokiej refleksji zaraz po zgonie kontrastuje z pojęciem ostatecznego sądu na końcu czasów. Dla wielu chrześcijan może to inspirować bardziej intensywną refleksję nad znaczeniem każdego wyboru i działania w obecnym życiu. Opisy Enocha dotyczące aktywności dusz w zaświatach kwestionują powszechne postrzeganie statycznego istnienia po śmierci. Idea, że dusze nadal się uczą, rozwijają, a nawet pełnią funkcje w świecie duchowym, Oferuje bardziej dynamiczną i celową perspektywę życia wiecznego. Może to skłonić chrześcijan do przemyślenia celu życia ziemskiego jako przygotowania do przyszłych odpowiedzialności w Królestwie Niebieskim. Księga Enocha porusza również ważne kwestie dotyczące natury boskiego miłosierdzia i sprawiedliwości. Pojęcie, że niektóre dusze mogą doświadczać procesów oczyszczenia lub mieć możliwości skruchy po śmierci, kwestionuje bardziej rygorystyczne interpretacje wiecznego losu. Może to prowadzić do głębszych refleksji nad miłością i współczuciem Boga, nawet poza granicami życia ziemskiego. Dla wielu chrześcijan objawienia Enocha o interakcji między światem duchowym a fizycznym mogą wzmocnić wiarę w komunię świętych i skuteczność wstawiennictwa. Idea, że dusze w zaświatach mogą obserwować, a nawet subtelnie wpływać na wydarzenia na ziemi, oferuje nową perspektywę na połączenie między żywymi a zmarłymi. Wpływ Księgi Enocha na chrześcijańskie zrozumienie życia po śmierci nie jest wolny od kontrowersji. Jej niekanoniczna natura rodzi pytania o to, jak zintegrować te objawienia z akceptowanymi pismami. Jednak wielu uczonych i wiernych argumentuje, że wizje Enocha mogą wzbogacić i pogłębić wiarę chrześcijańską, oferując nowe spojrzenia na tajemnice istnienia i boskiego planu. Objawienia Księgi Enocha o tym, co zmarli robią w tej chwili, są naprawdę imponujące, prawda? Wyzwania te zmuszają nas do przemyślenia nie tylko naszego zrozumienia zaświatów, ale także celu i wpływu naszego życia tutaj i teraz. Czy wybory, które podejmujemy dzisiaj, przygotowują nas do roli, jaką możemy pełnić w świecie duchowym? Ta starożytna wiedza, tak długo ukrywana, zaprasza nas do głębokiej refleksji. Jak będziemy żyć każdego dnia, wiedząc, że nasza podróż trwa znacznie dalej niż to życie? Działania zmarłych, jak ujawnione przez Enocha, pokazują nam, że każda akcja, każda myśl może mieć wieczne reperkusje. Jeśli ten film poruszył twoje serce i wzbudził ciekawość, nie zatrzymuj tej wiedzy tylko dla siebie. Podziel się nią z tymi, których kochasz, ponieważ ta wiadomość może zmieniać życie. Kliknij przycisk Lubię to i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby kontynuować eksplorację tajemnic łączących nasz świat z zaświatami. Pamiętaj, wiedza to podróż bez końca. Dlatego zapraszam Cię do obejrzenia filmu, który YouTube poleca obok. Został starannie wybrany, aby uzupełnić to, czego właśnie się nauczyłeś i będzie niezwykle cenny dla Twojego duchowego wzrostu i chrześcijańskiego zrozumienia. Niech objawienia Enocha oświetlają Twoją drogę i inspirować Cię do życia każdym momentem z celem i świadomością. Do zobaczenia w następnym filmie i niech mądrość niebios zawsze będzie z Tobą.